Tematy. Pierwszy już definitywnie związany z tym gnomem, <laughs> gnomem krasnalem ogrodowym, ostatnio na memach, miernotą totalną, domniemanym przestępcą, kryminalistą w zasadzie, no, domniemanym mordercą, sadystą Kaczyńskim, Jarosławem Kaczyńskim, zboczonym <laughs> starcem, który pojechał do, do Kijowa i żeby zabłysnąć, po prostu zaczął bełkotać jakieś, jakieś na siłę tezy, które wymyślił, przebywając sam z kotem. Niestety, jakby to powiedzieć, obciążając to zwierzę niesłusznie, że po prostu z takim się, z takim się wirusem zadaje, bo to jest osoba, która chce zniszczyć wszystko dookoła, bo powiedzmy, tak też trzeba powiedzieć o Putinie, nie? Nie można go nazwać człowiekiem, nie można go nazwać zwierzęciem, bo to jest obraza i dla człowieka, dla zwierzęcia. Po prostu jest to wirus, który chce wszystko zeżreć dookoła. W związku z tym tak to wygląda. No, natomiast ten gnom, gnom zboczeniec stary Kaczyński wymyślił jakieś kulawe teorie na siłę, chciał zabłysnąć, żeby NATO wysłało misję pokojową do, na Ukrainę, do Ukrainy i w ten sposób po prostu skłócił NATO, znaczy próbował skłócić NATO i jednocześnie wprowadził zamęt u Żeleńskiego. Jest to idealny idiota Putina, czyli to jest w zasadzie współpracownik Putina Kaczyński. Faszysta Kaczyński, no bo to jest od zawsze faszysta. Wspomnijmy tu te określenia o imigrantach przynoszących zarazki, bo to, co teraz ludzie przyjmują Ukraińców, to imigrantów, to to nie ma nic wspólnego z Kaczyńskim, ani, ani z Kościołem, tylko no z wartościami uniwersalnymi, które przypadkowo trochę Kościół przekazywał, ale przy okazji chciał załatwić sobie interesy. W każdym razie no ten Kaczor po prostu niehaniebnie po prostu wspiera Putina. Jest to kreatura, która powinna, gdyby, gdyby doszła normalna władza i sędziowie wrócili, to powinien być natychmiast aresztowany. I ja tak uważam, że wyrok dwadzieścia pięć lat spokojnie dla tego gnoma powinien być, oczywiście za swoje pieniądze, konfiskata majątku, żebyśmy my nie płacili na takiego pasożyta i niszczyciela wirusa w zasadzie. Także tak sprawa wygląda. Druga sprawa, no jak zwykle Wańka wstańka tego, tej nieszczęsnej, przestępczej organizacji watykańskiej i tego, no po prostu w tej chwili to już facet się totalnie ośmiesza i kompromituje ten cały, jak on się nazywa, Bodorio czy Bulorio z tej, z Argentyny, czy skąd on tam jest. Niby Franciszek w białej, śmiesznej sukience, jakieś dupy smalone prawi, że wojna jest niedobra. Jednocześnie flirtuje z Cyrylem na Skype'ie, rozmowy jakieś prowadzi, czyli w zasadzie wspiera Putina, no bo to jest naj, najbliższy kumpel Putina, Cyryl.
Ten następny w zasadzie też jakiś dewiant, bo to tych hierarchów to trzeba nazywać dewiantami, bo to po prostu są ludzie kuźwa nienormalni według mnie. I w katolickiej w zasadzie w większości religii nie potrafi myśleć logicznie, tylko jakimś gusłom zabobonom się oddaje. W związku z tym no, ten człowiek biały się po prostu totalnie kompromituje. Wspiera Putina, który, który po prostu no, idzie, idzie w zaparte, idzie na chamca i ma jedną taktykę po prostu zniszczyć, tak jak wirus. Jest to wirus Putin. Putin niestety, jego ludzie chce zniszczyć, zniszczyć wszystko dookoła. <clears throat> W związku z tym no, my też no, niestety musimy taką taktykę przyjmować, że no, jest to wirus. No. Lata naiwności z Zachodu, przyjmowania Rosjan i, i goszczenia ich, przede wszystkim kształcenia na uniwersytetach, dawania im zaawansowanej wiedzy, to była po prostu czysta głupota. No, niestety, no, tak to wychodzi, że są niedorozwojami, coś pre, pre, kiedyś wspominałem o Niemcach. E, po prostu durnie e, wykształcili sobie po prostu ludzi, którzy ich teraz kilują, nie? No, mając o nich wiedzę, nie? Także niestety tak sprawa wygląda. Natomiast no, jest totalny upadek Kościoła, totalny upadek tej po prostu przestępczej, zboczonej organizacji, która hoduje zboczeńców i jakieś fasadowe ruchy wobec, wobec po prostu robi uchodźców. Także tak sprawa wygląda. Dzisiaj krótko, ale to the point. No, no jest to, są to sprawy bulwersujące.